Zamówienie, więc musisz nacisnąć to, by złożyć zamówienie i wtedy będę mógł je przygotować.
Jasne, więc to jest numer i... I zamówienie. Miłego dnia.
Dzięki, wzajemnie.
Pa. Hej! Powinieneś po sobie posprzątać.
Ziom, nie mam czasu, spieszy mi się.
<laughs> Nie, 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 stary. To tak nie działa.
Zgoda.
Dzień dobry. Jaki numer zamówienia? Będzie gotowe za kilka minut.